Witaj w Andorze.
Cześć. Dawno dla Was nic nie nagrywałem. Cały czas przebywam w Andorze. Jest mi tu dobrze. Mam obecnie dużo, dużo, dużo wolnego czasu i mógłbym spokojnie zacząć coś znowu dla Was nagrywać. Jeżeli Was to interesuje, dajcie znać w komentarzach. Obecnie nagrywam trochę filmów w języku hiszpańskim. Są to przepisy polskiej kuchni. No ale jeżeli byłoby dla Was interesujące też pooglądać, jak gotuję, no to z chęcią pokomentuję te filmy po polsku. Zapraszam do komentarzy. No i mam nadzieję, że niedługo coś dla Was nagram specjalnie. Pozdrowienia z Andorry.